Jeśli naprawdę zależy ci na tym, by wymazać każdy ślad swojej wyjątkowości, podążaj za tłumem tak bardzo, aż zapomnisz, kim w ogóle jesteś. Oto krok po kroku, jak to zrobić. Krok pierwszy. Nigdy, przenigdy niczego nie kwestionuj. Łykaj opinie w całości, zwłaszcza te modne w internecie. Własne myśli? Za duże ryzyko. A jeśli ktoś się nie zgodzi? Lepiej przytakuj. Zapytaj Groka na Xie. Plus jest taki, że nie musisz bronić żadnych przekonań, przecież i tak nie są twoje. Zawsze przewijaj od razu do komentarzy. No dalej, wielu z was już to zrobiło. W końcu najpierw trzeba sprawdzić, co myślą inni, zanim wyrobisz sobie własne zdanie, prawda? Nie daj Boże, żebyś najpierw posłuchał. Udostępniaj te same memy co wszyscy. Niech algorytmy myślą za ciebie. Nic tak nie krzyczy mam osobowość, jak cytowanie tweetów ludzi, których nigdy nie spotkałeś. Ciekawość? Przereklamowana. Krok drugi. Ubieraj się tak, jak powinieneś. Śmiej się z żartów, które cię nie bawią. Nigdy nie mów o swoich dziwnych pasjach. Twoje dziecięce zauroczenie do Boxdela za bardzo odstaje. Miłość do książek czy robienie krzyżówek? Zakop to głęboko. Staraj się tak bardzo dopasować, aż twoja tożsamość stanie się kolażem cudzych oczekiwań. Kiedyś ukrywałem swoją pasję do obserwacji ptaków. Przecież nastolatkowie się tym nie zajmują. Nie chciałem, by koledzy ze szkoły uznali mnie za dziwaka. I wiesz co? Byłem nieszczęśliwy, ale przynajmniej wyglądałem normalnie przy piwie w piątki po szkole. Sekret? Stań się kameleonem. Dopasuj się do każdej sytuacji tak doskonale, że nawet ty sam przestaniesz rozpoznawać siebie. Krok trzeci. Unikaj ryzyka jak ognia. Zadręczaj się każdą wadą. Niech strach przed kompromitacją kieruje każdą decyzją, aż twoja kreatywność się udusi. Marzy ci się jakiś projekt? Lepiej nie zaczynaj. Nowa ścieżka kariery? Zbyt niebezpieczna. Pamiętaj, jeśli nie ponosisz porażek, to znaczy, że skutecznie trwasz w przeciętności. Ale hej, za to twoja tablica nagrobna będzie bez skazy. Tu leży ktoś, kto nigdy nie narobił zamieszania. Prawdziwe spełnienie każdego N P C-ta. A gdy będziesz leżał na łożu śmierci, pocieszysz się tym, że przynajmniej nigdy nie wyglądałeś głupio, próbując czegoś nowego. Nie musisz się zmieniać. Zostań w miejscu. Bądź mały, bądź zapomniany.